Witam. Cześć. Jak się czujesz? Mhm. Okej. Dobrze. Świetnie. <laughs> Tak sobie. Źle. W porządku. Śpiąca. Zmęczona. Dobra. Mam na imię Agata. Nazywam się Werner na przykład. Mhm. Jestem słysząca. Dobrze. Jestem głucha. Pięknie. Jestem niedosłysząca. Jestem kobietą. Albo mężczyzną. Jestem studentką. Studiuję. Kółeczko, tak? Studiuję. Pedagogikę. Pedagogika. Uczę dzieci. Mhm. Ja uczę się języka migowego. Lubię. Nie lubię. Mhm. Bawić się, żartować. Jeździć na rowerze. Jeździć na łyżwach. Lubię książki i czytać książki. Czytać książki. Lubię filmy, bajki, malować, latać na dworze w pojedynkę albo całą bandą. Jeść. Sprzątać. Jeździć samochodem. Uczyć się. Pływać. Tańczyć. Zwierzęta. Pies albo pies.
Aha.
Kot. Kaczka. Kura albo kura. Pięknie. Królik. Świnka. Jeż. Teraz kolory. Kolory albo kolorowy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy albo fioletowy, brązowy, Czarny, biały, szary. Ja uczę się. Uczę was. Ona uczy mnie. Mhm. Ty uczysz mnie. Uczę dzieci. Dzieci. Mhm. Pięknie. Chcę. Nie chcę. Mam. Nie mam. Pięknie, dobrze. Lubię. Było. Nie lubię. Dobrze. Yy, język migowy. Mhm. Spotkać się. Spotkać. Chodzić ze sobą. <laughs> Patrzeć sobie głęboko w oczy. <laughs> Skrót. Skrót. W skrócie na przykład P, J, M. P, J, M. W skrócie, tak? Polski język migowy. Polski język migowy.
Koniec?
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.